czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. Miss Polski na wózku dwa tysiące dwudziesty trzeci. Naiwne marzenie czy cenne doświadczenie? Blondynka na kołach. Witajcie, moi drodzy. Jakiś czas temu odbyły się wybory Miss Świata na wózku dwa tysiące dwudziesty drugi. Drugie miejsce w tym konkursie zdobyła Polka. Śmiało zatem można zacytować słowa piosenki Czerwonych Gitar. Najpiękniejsze są polskie dziewczyny. Choć sama wspomnianej gali nie oglądałam, z powodu posiadanych kompleksów, to cieszę się z ogromnego sukcesu przedstawicielki naszego kraju. Mimo iż w dwa tysiące czternastym roku spróbowałam swych sił w konkursie Miss Polski na wózku, organizowanym przez fundację Jedyna Taka, wciąż nie do końca wierzę w swoje możliwości. Motywująca rozmowa z moim chłopakiem sprawiła, że zaczęłam rozważać powtórne wzięcie udziału w przyszłorocznym konkursie. Jego budujące słowa rozbudziły we mnie wolę walki, by zmierzyć się ze swoimi kompleksami i pokazać, że w każdym tkwi piękno. Czasem wystarczy je wydobyć. Mimo posiadanej obawy, że moja rzucająca się w oczy sprzężona niepełnosprawność uniemożliwi mi dotarcie chociażby do drugiego etapu kwalifikacji, pragnę podkreślić: jestem kobietą. Akceptując swoją niepełnosprawność, traktując wózek jak parę wygodnych szpilek, chciałabym pokazać swoim przykładem, że warto pokonywać własne ograniczenia, również te mentalne. Warto próbować. Choć zdaję sobie sprawę, że moje szanse maleją przy dziewczynach posiadających sprawne ręce i prosty kręgosłup, gdzie ja ze swoją spastyką nie jestem w stanie się ani samodzielnie umyć, ubrać, przygotować posiłku, to fakt ten nie jest równoznaczny z tym, iż nie mogę wysłać zgłoszenia. Czasem to droga do celu okazuje się cenniejsza i ważniejsza niż dotarcie do finału. Moi kochani, nie jestem idealna. Walczę ze swoimi kompleksami, pracuję nad wadami, staram się rozwijać mocne strony. Czy ze swoją urodą mam szansę na dostanie się chociażby do drugiego etapu? Bladego pojęcia nie mam. Kandydatki starające się o koronę najpiękniejszej często mówią o tym, że chcą pokoju na świecie. To piękne marzenie. Moje jest nieco bardziej przyziemne. Chciałabym, aby mój udział w tego typu konkursie zmienił postrzeganie M P D, spastyki wózka. Pragnę, by społeczeństwo, jak również my sami, moi czytelnicy, potrafili dostrzec piękno kobiety, mężczyzny w tak nieidealnym ciele, z tak wieloma niedoskonałościami. A zatem, czy waszym zdaniem powinnam znów spróbować swoich sił? Czy może jednak w myśl zasady nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki, zaniechać tych zamiarów?